Teraz matka pisze o wolności, której teraz brak, a dziewczyna zapłakana czeka na świat.
Który teraz brak. Poglądowy brak.
To już tyle, tyle lat, nie tak miało być.
Kiedy pisze o wolności, serce pragnie się
Wolności chcę pragnie żyć. Za wolność mam kochaną, za wolność mam jedyną, ma za wolność. Jak to było? Za
dobry przyjaciół.
karty przegra kochaną, za wolność mam jedyną, za wolność karty przegrane, za wolność dla mojej dziewczyny.
Młodość, kartę przegrana.
<clears throat> Pampero, do got you not, Pampero, do got you not, Pampero. You gon' such a game late, a Wendy, say you one night. You dance such a game, turn like a night. You dance away. You dance such a game, turn get in mind. You dance away. Popatrz, na co cię stać ten nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, ja.
Dziewczyno, spójrz na misia, a on przypomni chłopca ci nieszczęśliwego, o, białego misia, a który w oczach ma tylko szare łzy.
No i co dalej?
Koniec. Śpiewaj.
To typ niepokorny, dziś już nie wiem co we mnie śni. Ten sam choć niepodobny, kochany, proszę wybacz mi. Biegnę, muszę cię zatrzymać, muszę ci powiedzieć, jak wiele ty i twoje słowa znaczą dla mnie. Skamle, lecz tutaj nie przystoi, lecz tu tak bardzo boli. Lecz nie mów mi, że twoje słowa to ja typ niepokorny. Dziś już nie wiem co we mnie śni. Ten sam choć niepodobny, kochanie, proszę wybacz mi. Na scenie czy w teatrze, tak jak jeden z wielu, zabijam się, by dać i dać ci to, co mogę. To ja typ niepokorny, dziś już nie wiem co we mnie śni. Ten sam choć niepodobny, kochanie, proszę wybacz mi. O, gdzie nie ma róż, tam nie ma nas, a bez nich ogród taki pusty. Zabrakło róż, zabrakło nas, tam nie ma nas.
Być może kiedyś zobaczę cię, a ja z pędkiem róż do ciebie będę biegł. Jak dawniej powiem ci, że gdzie nie ma róż, tam nie ma nas, a bez nich ogród taki pusty. Zabrakło róż, zabrakło nas, tam nie ma nas.